Nice. Jednak na coś się przydają te miny. <gasps> Ja pierdzielę! Prawie mi przywalił ten żuraw. O, i czołg mnie zabił. Ale warto było, nagram sobie to.
Jeszcze.
Masz, kuźwa gnoju, gin. Jedna
Znaczy tutaj bot lata koło mnie, ale w ogóle nie może mnie podnieść.
Jedną stroną, wiesz?
Mhm. No, dlatego nie wychodzę.
Masz gościu. Czy ja zrzuciłem helikopter na czołg?
O, zniszczył schody, szedłem tam ci.
Meczu, nie? To jest nierealne do zrobienia.
O, to na botach jedynie. Bo ja tam tropki też wbijałem.
No.
To było właśnie gdzieś tam
Ale na szczęście już wiedzą, że to jest zepsute.
Helikopter zestrzelony.
I mają to.
Leży.
O, ale już mi się podoba, bo można drzwi otwierać, strzelając w nie. Były zamknięte, strzelasz, otwierają się, a tam typy leżą.
O.
O nie.
To była fajna akcja. Aż sobie zapiszę.